Spójrzmy na zdjęcia widoczne na ekranie. Na pierwszy rzut oka nie ma tutaj niczego nadzwyczajnego. Ot, widzimy typowy pagórek pokryty kamiennymi kolumnami. Jak się jednak okazuje, to właśnie to miejsce zwane Gunung Padang jest sporem ogromnych kontrowersji dotyczących początków ludzkiej cywilizacji. Sprawdźmy zatem, czego konkretnie dotyczy ten spór i czy faktycznie w Indonezji znajduje się najstarsza piramida w historii ludzkości. W Indonezji znajdujemy wiele kopców oraz schodkowych piramid zwanych Punden Berundak. Budowle takie znajdują się m.in. w Panguyangan niedaleko Sisolok oraz w Sipari niedaleko Kuningan. Dwie najsłynniejsze takie budowle to jednak piramida z Sukuh oraz majestatyczne Borobudur. W zachodniej Jawie znajdziemy jednak miejsce, które przyćmiewa wszystkie inne budowle. Dla miejscowej ludności miejsce to znane jest jako Gunung Padang, czyli Góra Oświecenia. Gunung Padang znajduje się na wysokości 885 metrów nad poziomem morza i jest to określane jako największe stanowisko megalityczne w całej Azji Południowo-Wschodniej. Dla świata zachodniego dziwne wzgórze odkryli Holendrzy w roku 1914. Pierwsze badania przeprowadzono jednak dopiero w roku 1979, kiedy to pracownicy Narodowego Centrum Badań Archeologicznych odwiedzili to miejsce w celu zbadania jego historii oraz geologii. Geografowie oraz geolodzy, wchodząc na szczyt, znaleźli tam setki brył z kamienia, które miały regularne kształty. Były to prostokątne kamienie pochodzenia wulkanicznego rozrzucone w nieładzie. Całe miejsce wygląda dzisiaj bardzo osobliwie. Jak się okazało, Sundajczycy uważają to miejsce za święte. Ich zdaniem, według dawnych opowieści, Gunung Padang miało zostać stworzone przez legendarnego króla Siliwangiego, który miał podjąć próbę budowy pałacu w ciągu zaledwie jednej nocy. Legendy legendami, jednak naukowcy bardziej byli zainteresowani tym, czym tak naprawdę było Gunung Padang. Stanowisko archeologiczne obejmuje wzgórze szeregiem tarasów otoczonych murami obronnymi, do których wchodzi się po około 400 stopniach zbudowanych z andezytów na wysokość około 95 metrów. Po przeprowadzeniu wstępnych analiz radiowęglowych określono, że budowla na szczycie powstała między 1500 rokiem przed naszą erą a 600 rokiem naszej ery. Są to dość odległe czasy, to fakt, jednak te wyniki nie sprawiły, że o dziwnej budowli stało się bardzo głośno w mediach. Przełomowe badania nastąpiły jednak w roku 2012. Wyniki, delikatnie mówiąc, okazały się być zadziwiające. Badania prowadzone przez grupę pod dowództwem geofizyka doktora Danego Hillmana Natawidjaja z Indonezyjskiego Instytutu Nauk wykazały, że pod górą znajdują się bardzo ciekawe rzeczy. Badania geomagnetyczne oraz przy użyciu georadaru wykazały bowiem, że budowla składa się z 5 tarasów, a każdy kolejny był wyższy od poprzedniego.
Asymetryczna, jakby wydłużona piramida schodkowa skierowana jest na północny zachód na górę Gede. Część tarasów ze schodami została przykryta ziemią oraz krzewami. Dr Hillman wykonał kilka odwiertów, aby sprawdzić, co też się kryje pod ziemią oraz określić wiek piramidy. Próbki pobrane z głębokości 3 do 4 metrów badane metodą radiowęglową mają wiek około 6500 lat. Już sam ten wynik był iście szokujący, gdyż oznaczałoby to, że osobliwa piramidalna struktura Gunung Padang byłaby o prawie 2000 lat starsza niż piramidy w Gizie. Artefakty na powierzchni miały około 4800 lat. Dr Hillman postanowił zatem sprawdzić odczyt z jeszcze głębszych warstw. Próbki pobrane z głębokości 8 do 10 metrów datują się na około 12 500 lat. Tak, choć brzmi to zadziwiająco, to taki był wówczas odczyt. Ta warstwa Gunung Padang byłaby zatem o kilkaset lat starsza niż Gobekli Tepe, a zatem najstarsze znane miejsce kultu stworzone przez człowieka. Odkrycie dekady było już gotowe, lecz dr Hillman postanowił sprawdzić jeszcze głębsze warstwy. Na podstawie badań georadarowych, geoelektrycznych oraz geomagnetycznych okazało się, że do 15 metrów pod powierzchnią znajduje się konstrukcja z dużymi komnatami. To jednak nie wszystko. Znaleziono bowiem dowody aktywności ludzkiej na wzgórzu w jeszcze wcześniejszym czasie, już podczas ostatniej epoki lodowcowej. Próbki rdzeni wiertniczych oraz inne eksploracje badawcze znalazły dowody na to, że Gunung Padang jest strukturą wielopoziomową i każda młodsza struktura była budowana na powierzchni starszej. Kolejne warstwy dodawane w następnych tysiącleciach miały charakter religijny i prawdopodobnie przykrywały pierwotne miejsce kultu. Najstarsze oraz najgłębsze ślady ludzkiej działalności pochodziły nawet z ponad 20 tysięcy lat temu. Światowe media natychmiast podawały tak szokującą informację. Oczywiście nikt nie chciał uwierzyć w istnienie piramidalnej struktury z tak odległych czasów. Naukowcy mieliby spory problem nawet przy 12 tysiącach lat, jednak byliby w stanie to zaakceptować, gdyż tyle lat ma mniej więcej Gobekli Tepe. Tutaj jednak najstarsze warstwy sięgają w jeszcze odleglejsze czasy. Przy okazji wyszło także na jaw, że konstrukcja tarasów od strony ściany jest podobna do budowy Machu Picchu w Peru. Prezydent Indonezji Yudhoyono, zaintrygowany wynikami, stworzył specjalną rządową grupę badawczą delegowaną do zbadania Gunung Padang. Dr Hillman kontynuował swoją pracę, a towarzyszył mu przy tym Andy Arfi, członek Partii Demokratycznej prezydenta Yudhoyono. Prezydent oferował nawet usługi ziemnego sprzętu armii.
Badania z 2014 roku wykazały kolejno, że pod powierzchnią znajduje się duża struktura oraz że na miejscu odkryto wiele artefaktów stworzonych przez człowieka. Okazało się także, że Gunung Padang było pierwotnie naturalnym wulkanem. Od 20 do 10 tysięcy lat temu rozpoczęły się modyfikacje wzgórza przez człowieka. Następnie budowano kolejne andezytowe warstwy. Nie wszystkim jednak spodobały się takie wyniki badań. Na łamach Sydney Morning Herald możemy przeczytać, że w 2014 roku 34 indonezyjskich archeologów oraz geologów podpisało petycję do prezydenta. Wyrażali w niej podejrzliwość oraz niepokój dotyczący działalności Arifa, który kierując się indonezyjskim nacjonalizmem chciał wykazać, że Indonezja miała pradawną cywilizację. Zgadzając się w petycji, że górna część Gunung Padang jest faktycznie największą budową megalityczną w południowo-wschodniej Azji, eksperci uznali, że działalność jest prowadzona bez naukowych norm wiedzy o ochronie przyrody. Uważali także, że wykopaliska zagrażają zachowaniu istniejącego stanowiska i mocno zasugerowali, że powinni w tym uczestniczyć archeolodzy, a nie geolodzy. Wulkanolog Sukitno Bronto poszedł o krok dalej i stwierdził, że Gunung Padang to po prostu szyja pobliskiego wulkanu, a nie starożytna piramida. Jego zdaniem próbki radiowęglowe to po prostu produkt uboczny naturalnego procesu wietrzenia niewytworzony przez człowieka. Z kolei archeolog Desril Rivashanti stwierdziła, że co prawda nie była na miejscu badań, ale patrząc po fotografiach jej zdaniem wykopaliska nie są prowadzone w odpowiedni sposób. Tyle na ten temat krytycy. W grudniu 2018 roku światowe media znów obiegły najnowsze nowiny na temat tajemniczego Gunung Padang. Podczas konferencji na Amerykańskiej Unii Geofizycznej dr Hillman oraz kilku innych geofizyków, w tym Andang Bahitar, przedstawili wyniki badań georadarem oraz próbki archeologiczne. Ich badania wykazały, że struktury składają się z kilku warstw z kolejnych okresów. Najwyższa warstwa powierzchni została zbudowana około 3000 lat temu. Składa się ona z poziomych stosów bazaltowych skał tworzących schodkowe tarasy oraz dekorowanych osobliwymi układami stojących kolumn budujących ściany, ścieżki oraz przestrzenie. Druga warstwa została zbudowana około 8000 lat temu i znajduje się między 1 a 3 metry pod ziemią oraz składa się z słupów o grubości kilku metrów. Trzecia warstwa ma już ponad 9500 lat, prawdopodobnie znacznie więcej, i składa się ze sztucznych fragmentów skalnych, które rozciągają się na głębokość około 15 metrów i znajdują się na bazaltowej podstawie. Część zawierająca megality jest zbudowana na starszych skałach, co sugeruje, że góra tak naprawdę jest najstarszą na świecie budowlą przypominającą piramidę i była przebudowywana na przestrzeni tysięcy lat przez różne grupy ludzi. Gunung Padang nie obejmuje tylko wierzchołka góry, ale także dotyka jej zboczy, zajmujących powierzchnię co najmniej 15 hektarów.
Jeden z archeologów pragnący pozostać anonimowy zwraca jednak uwagę, że w jaskini Pawon około 45 km od Gunung Padang odnaleziono narzędzia wykonane z kości sprzed około 9500 lat. Jego zdaniem, jeśli ludzie używali wtedy narzędzi z kości, to niepojętym jest to, że wcześniej mogli uzyskać technologię budowy piramidy. Dodaje też, że, tu cytat, w archeologii zwykle najpierw znajduje się kulturę, a następnie po odkryciu wieku artefaktu szuka historycznych odniesień do każdej cywilizacji, która istniała w tym okresie. W tym przypadku coś znaleźli, datowali węglem, a potem wygląda na to, że stworzyli cywilizację w tym okresie, aby wyjaśnić swoje odkrycie. Trzeba przyznać, że akurat ten argument o narzędziach nie jest zbyt rozsądny. Po pierwsze, zdarzało się często w historii, że niedaleko siebie istniały rozwinięta oraz prymitywna społeczność, gdzie jedni budowali miasta oraz piramidy, a drudzy wciąż żyli w zacofaniu technologicznym. Po drugie, na co uwagę zwracają entuzjaści istnienia pradawnych cywilizacji z czasów epoki lodowcowej. Kataklizm, taki jak zakłada hipoteza impaktu w młodszym Dryasie, mógł spowodować zagładę oraz tzw. reset cywilizacyjny. No właśnie, jeśli spojrzymy na te datowania wynoszące 10 lub więcej tysięcy lat, to nieuchronnie myślimy o końcu ostatniej epoki lodowcowej oraz o Gobekli Tepe. Budowla ta powstała tuż po zakończeniu ostatniej epoki lodowcowej jako zadziwiające miejsce kultu oraz obserwacji gwiazd. Warto się zatem zastanowić, czy istnieje jakieś połączenie pomiędzy Gobekli Tepe a Gunung Padang, czy też są to po prostu dwie najstarsze świątynie na świecie powstałe w podobnym czasie. Czy faktycznie deszcz meteorytów zniszczył globalną cywilizację podczas ostatniej epoki lodowcowej, a ocalali depozytariusze po latach stworzyli takie dwie zagadkowe ośrodki kultury? Co w takim razie znajduje się w komnatach wykrytych 15 metrów pod powierzchnią szczytu Gunung Padang? A może jednak sceptyczna grupa archeologów ma rację, odrzucając tak odległe datowania i uznając, że to wzgórze zostało zmodyfikowane przez ludzi relatywnie niedawno, na przełomie naszej ery, a nie było użytkowane i nadbudowywane przez tysiące lat. Niestety mamy tutaj bardzo dużo pytań, a mało klarownych odpowiedzi. Dziś miejscowi ludzie nadal używają odsłoniętego miejsca na szczycie Gunung Padang jako świętego miejsca modlitwy oraz medytacji. Podobnie mogło być tysiące lat temu. Mało co działa na naszą wyobraźnię, tak jak myśl o zaginionej pradawnej cywilizacji oraz zawartości niezbadanych komnat. Musimy jednak poczekać na dalsze badania w temacie Gunung Padang, a jeśli takowe się pojawią, to światowe media z pewnością mocno się o tym rozpiszą. Tajemnica początków ludzkiej cywilizacji wciąż pozostaje nierozwiązana. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o sprawie Gunung Padang. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.